Witam, z tej strony Erwomix, a to jest kolejny odcinek Hitman Kontrakty, misja zdaje się numer sześć, Zabójczy Ładunek. Więc zaczynamy. W misji tej chodzi głównie o czas. Jak najszybciej trzeba wykonywać wszystkie poszczególne fragmenty. Hmm. Sorry za długi przerwę, ale wiecie, szkoła i tak dalej. Itd. Dobra, tu sobie jeszcze przejdziemy. Tak. Hmm. W misji tej chodzi o, głównie o to, żeby zabić e, Borysa Iwanowicza Deruszkę. To jedyna, jedyna rzecz, którą musimy wykonać w tej oto misji. Dosyć prosto się wydaje ta misja. Ale jednak, jak to, jak to jest takie przysłowie, pozory mylą. Nie mamy tylko go zabić, jednakże zanim zabić, musimy się wiele natrudzić, żeby dotrzeć do tego gościa. Tu jednak nie możemy stać, na przykład albo tak kucnąć, ponieważ on od razu nas zauważy, co zostanie wyrzuc-, zostaniemy wyrzuceni z tej kwatery policji. Zamykamy drzwi. Następnie przebieramy się za policjanta. Zmieniamy ubranie. Bierzemy. Oczywiście ona jest pusta, ale samochód kieruje się w stronę statku. Dobrze, zwróciłem. Dobra, i tu powinien gości będzie zaraz chyba sobie to wychodził. No właśnie. Jeśli byśmy za blisko do niego podeszli, on by nas wykrył. Nie wiadomo czemu, ale by nas wykrył. A już pojechał, dobrze. Zaraz pewnie nam się pokaże taki fragment krótki. Tu można wejść tędy jakoś, ale ja skorzystam z tej najprostszej, którą ja znam najbardziej. Dobra. Teraz bierzemy co? No i... Oj. Problemy, problemy techniczne. Zauważył mnie, lol. Niedobrze, niedobrze. M cztery. I podnosimy M cztery, jeśli go zabijemy. Bądź ja wolałbym go uśpić. Dobra, idziemy tutaj do tej drzwi. I widać, już wychodzę tutaj yy, tego całego sad, yy, sad, nie wiem jak to się czyta. Oj. No i tu właśnie ta bomba już jest załadowana. Została uzbrojona.
Oni tu sobie tak się rozciągają, ale po pewnym momencie po prostu y, ten cały S A D, S A D czy jakoś tak to się czyta, nie wiem, za, za, zaatakuje. No, drużyna SWAT rozpoczęła uderzenie. Jak widać, oni ich już tutaj nie ma. I rozpoczął się atak na ten statek, żeby po prostu, żeby całą tą bombę po prostu rozbroić. Jak widać, jest to kupę ich. Możemy strzelać, ale to tylko między headshoty, ponieważ z tego co pamiętam, to jak zamienimy broń, od razu to ci zaczął strzelać. A lepiej się nam przyda trochę tej, tej amunicji, chociaż trochę. Na później od tego zabicia tego, tego gościa. Dobra, jak widać, tu już opanowany został mniej i więcej. Do mnie strzelacie? Nie myślałem. Czy do mnie strzelają? LOL. To do mnie strzela, to ci. Dobra, idziemy. Dnia. LOL? Czemu? Została... Dobra. Zostałem zdemaskowany, nie wiem dlaczego. Wszystko poszło zgodnie z planem, no ale dobra. Tam widzimy snajpera. My jednak tej misji nie możemy przejść, że zabijemy tego snajpera. Chociaż próbowałem, że zabić tego snajpera, wiecie co kaman, nie? Zabić tego snajpera. I po prostu po zabiciu tego snajpera e, wziąć tę snajperkę sobie. Hmm, gdzie to jest wejście całe jest? Tu chyba. To jestem tu. Tu musimy wejść. Teraz się będę motał po statku. Tu? Nie tu. Sorry, sorry, ale dawno już nie grałem w tę grę. Dobra, tu pyk. O, jak widzimy, właśnie rozwaliłem o tym momencie, że sobie z wasze bezpieczeństwo. No jak widać, oni tutaj sobie łóżko patrolują, my otwieramy drzwi i go zabijamy. Następnie podnosimy detonator. Jak widzimy, już nas zaczynają strzelać. Gdy nawet podniesiemy ten cały detonator, ponieważ on od razu automatycznie jakby nas demaskuje, nie, inaczej, nie może nie demaskuje, ale o, widzimy, oni zaczynają nas